Cześć, ja mam na imię Asia i tutaj dzielę się tym, co mówi do mnie Bóg. Jednym z największych wrogów każdego chrześcijanina jest grzech, ponieważ kiedy grzeszymy, nie jesteśmy w woli Boga. Nie robimy tego, co Jemu się podoba, a robimy to, co niestety bardzo podoba się diabłu. I oczywiście całe szczęście Jezus umarł za nasze grzechy, więc możemy być całkowicie od nich oczyszczeni i możemy pójść do nieba pomimo tego, że nie jesteśmy idealni, pomimo tego, że często nam pewne rzeczy nie wychodzą. Natomiast oczywiście powinniśmy starać się, żeby ten grzech był w naszym życiu w jak najmniejszej ilości. Jeśli mamy bojaźń Bożą, to mamy też w pewnym sensie bojaźń przed grzechem. Wiemy, mamy świadomość tego, że każdy grzech niesie ze sobą konsekwencje, które są przykre i dla nas, i dla innych ludzi. Oraz gdy grzeszymy, w pewien sposób zawsze gdzieś otwieramy drzwi diabłu do naszego życia. On nie może wejść do naszego życia od tak i robić sobie, co mu się podoba, ale może nas nakłonić na pewne rzeczy, które zniszczą nasze życie. I myślę, że dosyć ważnym kluczem jest tutaj, żeby bać się bardziej grzechu niż diabła. Diabeł jest trochę jak dealer, który podchodzi do ciebie na ulicy. Owszem, proponuje ci coś, co jest dla ciebie niebezpieczne, co może ci zrobić dużą krzywdę, ale jeżeli odmówisz i pójdziesz dalej, to nic się nie wydarzy. A więc w tej konkretnej sytuacji nie sam dealer jest niebezpieczny, a substancja, którą chce ci sprzedać i to, czy ty się na to zgodzisz, czy nie. Jeżeli mamy świadomość tego, że grzech nam szkodzi, jeżeli mamy świadomość tego, że zgadzając się na niego, zgadzamy się, żeby coś niefajnego weszło do naszego życia, to możemy chętniej odmawiać przyjęcia tego do naszego życia. Ponieważ niestety sporo ludzi traktuje grzech tylko i wyłącznie jako coś, czego nie mogą robić, jako jakiś zakaz, którego nie mogą łamać, ale często nie do końca rozumieją, skąd ten zakaz wynika. Ale jeżeli znamy skutki uboczne, jeżeli wiemy, co się za tym kryje, to bardzo często od razu sami nie chcemy tego robić. Nawet jeżeli to się wydaje kuszące, nawet jeżeli wydaje się to ciekawą ofertą. Biada światu z powodu zgorszeń. Muszą bowiem przyjść zgorszenia, ale biada temu człowiekowi, przez którego przychodzi zgorszenie. Dlatego jeśli twoja ręka albo noga jest ci powodem upadku, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie wejść do życia chromym albo ułomnym, niż mając dwie ręce albo dwie nogi, być wrzuconym do ognia wiecznego. A jeśli twoje oko jest ci powodem upadku, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie jednookim wejść do życia, niż mając dwoje oczu, być wrzuconym do ognia piekielnego. To, co Jezus tutaj mówi, jest bardzo mocne. On tutaj wskazuje, że naprawdę czasami lepiej byłoby nie posiadać jakiejś kończyny, nie posiadać oczu, niż zgadzać się na pewien grzech w naszym życiu. Ponieważ tak jak ze wszystkim, my jako chrześcijanie powinniśmy patrzeć na nasze życie przez pryzmat życia wiecznego, przez pryzmat życia duchowego. A jeśli patrzymy przez ten pryzmat, to grzech nie jest czymś błahym i konsekwencje jego też nie są niczym błahym.
I oczywiście Jezus umarł za nasze grzechy. Oczywiście, że jeżeli Go przyjdziemy przeprosić, to On zmazuje winę za nasze grzechy. Natomiast to nie oznacza, że zawsze może zmazać konsekwencje danego grzechu. Jeżeli pójdziemy teraz i okradniemy sklep, to owszem, jeżeli przeprosimy Boga, Bóg całkowicie zmazuje ten grzech i dalej możemy pójść do nieba. Natomiast to nie oznacza, że nie będziemy mieć problemów z policją, to nie oznacza, że nie będziemy mieć jakiejś rozprawy w sądzie i potem może nawet nie pójdziemy do więzienia. Diabeł, kiedy proponuje nam grzech, doskonale wie o konsekwencjach, które nas czekają w związku z tym. I tych duchowych, i tych takich po prostu ludzkich tutaj na ziemi. Ale to, co kocha też robić, to okłamywać cię, że tam nie ma żadnych konsekwencji, że to jest niewinne, że nic się za tym nie kryje i że spokojnie możesz to robić, bo tak robi tysiące ludzi na świecie. Ale jeśli by cię ktoś okłamał, że w tym kraju można kraść, można wejść do sklepu i nie zapłacić i złapałaby cię policja, to nawet jeśli powiedział, powiedziałabyś, że ktoś ci tak powiedział, to nie miało, nie miałoby żadnego znaczenia. Konsekwencje i tak by cię dotyczyły. I oczywiście Bóg jest w stanie nawet, jeżeli wpadniemy w jakieś konsekwencje, tak to zrobić, tak to wykorzystać, żeby, żeby nasze życie dalej mogło być na chwałę Jemu, żeby dalej robić dla Niego niesamowite rzeczy. Ale mimo wszystko warto nie dawać diabłu tej satysfakcji i nie dawać łapać się na jego przynęty. Powinniśmy nie znosić wszystkiego, co pochodzi od diabła. Powinniśmy nie znosić wszystkiego, co staje nam na drodze pomiędzy nami a Jezusem. Powinniśmy nie znosić wszystkiego, co, co przeszkadza nam w naszej relacji z Nim, co chociaż trochę nas od Niego oddala, co chociaż trochę przeszkadza nam iść prosto do tego celu, który wskazuje nam Bóg, co choć, chociaż trochę opóźnia to, co przygotował dla nas Jezus, co choć trochę sprawia, że gorzej słyszymy Ducha Świętego. Bo jeżeli grzeszymy, szczególnie jeżeli robimy to pomimo tego, że dobrze wiemy, że tak nam nie wolno, to głos Ducha Świętego będzie znacznie słabszy niż normalnie. I możemy go nawet całkowicie zagłuszyć. Ale to, co jest tutaj kluczowe, to to, że nie my sami mamy walczyć z tym grzechem, ale pozwolić Bogu sobie pomóc. Pozwolić Duchowi Świętemu, żeby pomógł nam z tym walczyć. My bardzo często jesteśmy za słabi, żeby to zrobić. Bardzo często to nas przerasta i wydaje mi się to całkowicie normalne, ponieważ jesteśmy ludźmi i wiele rzeczy po prostu zwyczajnie nas przerasta. Ale kiedy mamy w sobie Ducha Świętego, to on może nam pomóc niesamowicie działać z tym. Działać, żeby nie grzeszyć w ten sposób, działać, żeby pokazać nam, co ten grzech za sobą niesie, Pomagać nam każdego razu mówić nie, kiedy to się pojawia. Bo zanim zgrzeszymy, zawsze jest ten moment, w którym możemy powiedzieć tak albo nie. Dokładnie tak samo, kiedy podchodzi dealer i proponuje nam coś. Mamy zazwyczaj chociaż tą sekundę, żeby zdecydować, czy mówimy tak, czy mówimy nie. I jeżeli mamy problem z powiedzeniem nie, to prośmy mocno Ducha Świętego, żeby nam w tym pomógł. Prośmy, żeby wzmocnił naszą silną wolę, żeby pomógł nam coraz częściej mówić nie, jeżeli to jest jakiś grzech, który często się gdzieś pojawia w naszym życiu. I to oczywiście nie oznacza, że Duch Święty powie nie za nas, ponieważ On zawsze będzie szanował naszą wolną wolę, więc zawsze to my w końcu musimy powiedzieć to nie, ale nie bójmy się prosić Go o to, żeby nam w tym pomógł. I kiedy będzie już taka okazja, wykorzystajmy to, że mamy Ducha Świętego, wykorzystajmy to, że nie chcemy, żeby cokolwiek stanęło na naszej drodze z Jezusem i mówmy nie, mówmy konkretne nie. Bójmy się bardziej tego grzechu niż tego, kto go oferuje. Dziękuję Ci za dziś. Mam nadzieję, że to było pomocne. Jeśli tak, zostaw lajka, subskrypcję, komentarz. Jeśli nie wiesz, co napisać w komentarzu, napisz: nie chcę niczego w moim życiu, co staje na drodze pomiędzy mną a Jezusem. Dziękuję wszystkim bardzo za kawki i życzę Ci wspaniałego czasu z Bogiem. Do zobaczenia.